Witajcie w serii Sekret Partnera. Rozkład uzupełni miłosne wątki miesięcznych prognoz. Polecam, aby ten materiał obejrzały osoby nie tylko zaangażowane, ale również aktywnie randkujące. Warto posiłkować się przekazem dla znaku wedyjskiego, ascendentalnego, a nawet wenusjańskiego. Uwzględnijcie ewentualny odczyt odwrotny i zachowajcie dystans, nie z każdym się zgodzi. Ci, którzy chcieliby odczyt dla siebie niezależnie od problemu, zawsze zapraszam, pisać można cały czas. Zaczynajmy. W podstawie talii tytułowy sekret partnera, czyli dziesiątka mieczy. Krótki, stały związek lub też podejście do takiego związku, romans, zostały zakończone. Zatem brak miłości. Ktoś nie odwzajemnia uczuć, woli zająć się sobą, swoją realizacją, być może twórczą, być może medialną, czymkolwiek, co stanowi jego korzeń i taką najgłębszą istotę. Druga strona może tego nie rozumieć i szukać bardzo wielu wytłumaczeń dla tego, co się wydarzyło. Ale rzeczywistość trzeba zaakceptować i choćby ona z pozoru wydawała się obiecująca, albo jeżeli to my wyobrażamy sobie więcej niż faktycznie jest do wzięcia, to potem na zasadzie najzwyklejszej w świecie karmy borykamy się z konsekwencjami. To jest rozczarowanie, smutek, często też złość, bo inwestycja emocjonalna się nie zwróciła. Jeżeli ktoś nie odpisuje, nie odpowiada albo nieco inaczej podchodzi do relacji, to powinny być przesłanki a propos jego faktycznego zaangażowania bądź jego braku raczej. I to jest moim zdaniem klucz. Jeżeli ci, co oglądają ten materiał i mają sytuację zupełnie inną, to znaczy partner jest zaangażowany, wszystko idzie w dobrym kierunku i nie ma absolutnie żadnej wątpliwości, to ja oczywiście nie będę ich na siłę straszył. Oczywiście doradzę, żeby sprawdzili, przekonali się, ale prawdopodobnie ten przekaz po prostu nie jest dla nich. W końcu nie zawsze w partnerstwach mamy sekrety czy też dramaty.
Kolejna karta to Paź Buław i to jest rada. Może warto postarać się jedynie o romans, koleżeństwo, rzadziej przyjaźń. Niektórzy mają też relacje przyjaciele z benefitami, ale w przypadku braku kontaktu, jeżeli ta relacja kompletnie upadła, to ten, kto został odrzucony, moim zdaniem nie powinien się odzywać i nie powinien dalej się w to angażować. Jeżeli będzie tłumaczył, próbował jakoś tam zagaić, rozpocząć temat, tak jakby przywrócić to, co kiedyś było, to spotka się ze ścianą, prawdopodobnie z ciszą, albo też z jakimś innym zimnym kubłem wody, którą wyleje mu się na głowę. I wydaje mi się, że paź buław może być też radą, żeby poszukać sobie nowych znajomości, niekoniecznie tylko na romans, ale czegoś innego, co wypełni pustkę w sercu. Ostrzeżenie ósemka mieczy. Moim zdaniem najważniejsza karta w tym rozłożeniu. Oto jest mentalna klatka, czasem też zakompleksienie, ale mam wrażenie, jakby ktoś za dużo myślał o potencjalnym powrocie. To jest destabilizujące, źle wpływa na życie, obniża poczucie własnej wartości, przeszkadza wykonywać codzienne obowiązki, wadzi zarówno w pracy, jak i wtedy, gdy spędzamy czas wolny na przykład na rozrywce. No nie wspomnę tu już o wszelkiego rodzaju konfliktach wewnętrznych, nerwicach, stresach. Mowa po prostu o tych mentalnych kwestiach. O tym, że nie możemy kogoś lub czegoś wyrzucić z głowy. Ktoś za bardzo intelektualizuje i pozwalając sobie na taki polot myśli, tak jakby puszczał je luźno, już niczego za bardzo nie kontrolował, nie weryfikował, dochodził do absurdalnych wniosków. Szukał potwierdzenia dla jednej wersji i zaprzeczenia dla drugiej. To niestety nie jest dobra <laughs> metoda badawcza, to prowadzi tylko i wyłącznie do ślepych zaułków i tak też mam wrażenie, osoba w karcie ósemki mieczy może skończyć. Nie musicie to być jednak wy. Jeżeli odrzuciliście kogoś w niedalekiej przeszłości, albo trwało to rok, dwa, może jakiś romans, cokolwiek tego typu i się posypało. I prawdopodobnie jak rezonuje, to wiecie, o czym mówię, wtedy ósemka dworu mieczy będzie dotyczyła tej osoby, która została odrzucona, nie was, żeby to było jasne.
Niektórzy mogą kwestionować zakończenie relacji, zadając sobie pytanie, dlaczego ta osoba nie chciała ze mną być? Co jest ze mną nie tak? Przecież spełniam wszystkie kryteria. No cóż, jakby to powiedzieć, trudno formalnie podejść do miłości i uznać, że aplikacja czy też zaakceptowanie związku opiera się na wypełnianiu jakiegoś kwestionariusza czy ankiety. To tak nie działa, może nie było tego czegoś, może brakowało scalenia. Być może dogadywanie się tak, wspólne pasje też, zainteresowania, to mogło wszystko być. Ale no niekoniecznie dało to podstawę i paliwo, żeby relacja rozwijała się dalej. Finalnie mamy piątkę mieczy. To jest prognoza i moim zdaniem rozpadnie się. Każdy pójdzie w swoją stronę, ale nie będzie aż takiego żalu. Jeśli zostaną spełnione warunki wcześniejszych kart, nie będzie wracania na siłę, nie będzie tłumaczenia i forsowania albo rozmawiania tak naprawdę nie wiadomo o czym, zadawania dziwnych pytań, dlaczego, po co, jak to i tak dalej, to szybciej te uczucia odejdą, no i każdy będzie na swój sposób od nich wolny. Widzę też, że ten, kto odrzucił, bardzo mocno skupia się na swoim biznesie, bo może mu brakować pieniędzy, może mieć problemy urzędowe, albo może nawet jedno i drugie. <laughs> Po prostu ktoś bardzo mocno ciśnie na swoją pracę. Mógł też podpisać różnego rodzaju umowy, kontrakty, ewentualnie zaciągnąć długów, pożyczek, no i teraz ciśnie, żeby to wszystko uregulować. Nie wychodzi mu za dobrze, ale się stara. Myślę też, że bierze sobie mnóstwo rzeczy na głowę i chociaż tego nie widać, to pracuje w dwóch, nawet trzech miejscach, albo jest bardzo, bardzo ambitny i bardzo przeciążony jedną pracą, która go eksploatuje zarówno tak mentalnie, psychicznie, jak i również fizycznie. Organizm ma nawet silny, ale chyba niezbyt dobrze radzi sobie z dietą. I tutaj dwie wersje. Albo radzi sobie w ten sposób, że odżywia się źle, albo może odżywia się teoretycznie dobrze, ale nieadekwatnie do tego, czego jego ciało obecnie potrzebuje. To mi też zalatuje jakimiś metodami dietetycznymi, więc być może ktoś ma jakiś sposób specyficzny na utrzymanie sylwetki. Albo też może jest tak, że to przeciążenie i nadmiar wszystkiego, no jednak wymaga też trochę więcej kalorii więcej jakościowego jedzenia. Może komuś nie służy dieta bezmięsna albo bez węglowodanów. No ten temat jest mi oczywiście bliski, bo ja się tym bardzo interesuję, ale mogę tylko podpowiedzieć, z mojego doświadczenia wynika, że nie ma jakiejś genialnej super diety dla wszystkich. Każdy musi dobrać swoją. Jedni będą jeść mięso, drudzy nie będą. A są też tacy, co zjedzą średnią ilość codziennie i z tym najlepiej żyją. Zatem optymalizacja jest zalecana. Czy kontakt będzie w przypadku totalnego braku? No mógłby być, ale to są takie luźne wiadomości i to jest sporadyczne, przerywane. Może uda się gdzieś tam spotkać przypadkiem, czy może w tej samej branży jak jesteście, ale generalnie to się jakoś tak rozjeżdża. Więc moim zdaniem no, lepiej jest przejść do kolejnego etapu życia i wtedy znaleźć sobie lepsze partnerstwo.